Ja nie chcę zgadywać, czy za trzy lata będziemy jeszcze w ogóle w Polsce mieli PiS i Platformę w tej formie, w której one istnieją dzisiaj.
Nie jest pan tego pewien?
Nie jestem tego pewien. Nie dałbym głowy, że tak będzie, bo, bo widzę z jednej strony tych polityków PiSu, którzy bardzo entuzjastycznie i ochoczo myślą o tym, żeby tworzyć rząd pod duchowym i intelektualnym przywództwem pana Mentzena i jego kolegów, czyli rząd, który będzie w Polsce realizować państwo minimum. Rząd, który będzie zwijać polskie państwo, bo pan Mentzen mówi bardzo jasno o swoich programach podatkowych, o swojej wizji tego, jaką państwo ma rolę odgrywać w gospodarce, o swoim podejściu do usług publicznych. Więc widzę polityków PiSu, którym to się podoba, którzy mówią, że mam dosyć tego socjalu, dosyć tego pięćset plus, chcielibyśmy być takimi amerykańskimi, twardymi konserwatystami, tylko wojny kulturowe i niskie podatki, tak? E, no ale z drugiej strony wiem też, że w, te, w tej grupie, która, w tym wielkim bloku, którym Prawo i Sprawiedliwość było, są też ludzie, którzy głosowali na PiS, dlatego że szukali alternatywy dla liberałów, tak? Którzy zdecydowali się głosować na PiS, ponieważ spodobało im się wprowadzenie świadczeń rodzinnych.